Siemano ludzie, ja jestem Mati, a ze mną jest...
Jolero!
No i dzisiaj nagrywamy Minecrafta razem. I wchodzi, wchodzę do niego, bo on ten stworzył serwa. I właśnie gramy razem. Ping, i dobra, ładuje się. Jak chcecie jego zobaczyć, to link w opisie będzie, jak on się nazywa. Warto go subskrybować, on ma dużo filmów ode mnie. No. I warto zobaczyć jego. Dobra.
Widzę cię, widzę, chodź.
Siem.
Siema, siema, siema. Chodź, ja wiem, że ty chcesz. Siema. Dawaj misia! Misia w Minecrafcie dawaj.
No nie rób, bo muszę moje zdjęcie spakować.
No, jakby ktoś chciał zagrać z nami, to jest taka aplikacja Minecraft for... Jakoś tak. No i tam
Będzie.
będzie, będziemy mogli zagrać. No, następny od- odcinek u mnie na moim kanale, moim pięknym. Nieprawdaż?
Mhm.
Jo.
Dobra, to zbudujemy domek.
Ja już mam tam zbudowany, bo miał być pierwszy u mnie odcinek.
No.
I ja nagrywałem, a potem ja się skapnąłem, że ja nie włączyłem nagrywarki. No i musimy grać od nowa. Następny odcinek będzie u mnie.
No jak, jak dobijecie do, dużo łapek. Wtedy jak dużo łapek,
Teraz czekaj, bo idzie raz.
jak dużo łapek, łapek będzie, to jutro będzie odcinek. odcinek.
A jak będzie bardzo dużo, to nawet dzisiaj.
Postaramy się. What the... Dobra.
Każdy buduje osobny domek.
No.
Kurde, drewna mi zabrakło, muszę iść. Co ty budujesz?
Tak. Nie wiem, właśnie jeszcze jakiś domek.
Chcesz siekierkę?
Nie, jeszcze dobra.
Nie za dużo to?
No właśnie.
Ja muszę iść po drewno. No.
Dobra. Ja poważne filmy mam co, co tydzień, ale...
Ja mam częściej, ale teraz miałem przerwę, bo wiecie, ferie i byłem na nartach i wszędzie i wiecie jak to jest.
No.
Zapomniałem, że nie chciałem, no nie miałem jak kręcić, bo w drodze, a potem cały dzień, no
Dobra, tak to wystarczy.
mam szesnaście, trochę mało.
No.
Tak.
Zobaczcie jego domek, jak on wygląda. Później będziemy zobaczyć w środku.
Mój będzie lepszy niż twój.
Dobra, ty.
Ja mam, wiesz kogo? Ja mam Stasia w domu, a ty?
Misia Google.
Misia Gogo masz.
No.
A co ten misia Gogo ci da?
Nic.
No, to ty będziesz farmerem, ty będziesz od takich różnych spraw, więc do skrzynki ci, wiesz co wkładam? Nasiona.
Spoko.
Ty będziesz farmerem, a ja będę łowić rybki.
Spoko.
Prawie zaskoczyłem. Muszę te drzwi zrobić wreszcie, ale ja się tak boję, bo ten Maciej Borsuk.
No.
Maciej Borsuk mi uciekł. A nie, śpi na moim łóżku. Aż se screena walnę. Maciej. Jest, udało mi się.
Tu będzie jakiś domek, żeby schować się.
No, no, będziemy się chować, nie? Będziemy się tylko chować. Nie?
No.
No, wystarczająco.
No.
Teraz powinno wystarczyć.
Szkielecka, motyka.
Siekiera, motyka, bimber, ballaż. Siekiera, motyka, dupa, krowa, pochowali, szafie trupa. Kurde, spadłem.
Jakbyś ty.
Maciej Borsuk! O, jakaś jakiś S M S.
A, tu jakaś gierka tam. Czekaj, gdzie ja muszę telefon podładować? Coś widzimy się po cięciu. Dobra, widzimy się po cięciu. I budujemy domek.
Jak tam ten twój domek, Mati?
No, no.
No, no. Chodź zobacz.
To.
Chcesz do mnie do domu wejść? Czekaj, tylko drzwi muszę.
Czekaj, ja, ja to muszę dokończyć.
Zaraz zobaczysz mój. Mój domek jest oski boski.
No.
No dobra. Oki. Tylko drzwi muszę zrobić. Bo taka bida.
Kraju.
Kurde, chcesz mam, chcesz drzwi?
Jo.
Na pewno chcesz drzwi? To chodź.
Czekaj.
Czekaj. Szybko, bo mi marcie.
Byś zrobił most, ty.
No ja będę robił spokojnie.
No witaj. Masz tu cztery drzwi.
Dzięki.
I po. Tam na górze będzie drugie piętro.
Dzięki. Wow, ale super.
Super, nie?
Jak zobaczycie może w kolejnym odcinku jego piętro, albo dzisiaj jeszcze zdążymy. A to jest właśnie mój, ale teraz go zrobimy.
Nie wiem, z czego zrobić most.
To idź po drewno.
O, spoko nawet wyszedł. O, właśnie tak zrób. Zrób. Że tutaj, tutaj właśnie... O, ja ci trochę pomogę, bo ja mam trochę tego. Psuję ci domek.
No co ty robisz?
No, żeby ładnie ci wyglądało, patrz. No nie, nie tym drewnem. Co ja robię? Czekaj.
Dawaj, ty, wierzchniaki ty.
Patrz, o, teraz ładnie. Tam na górze sobie to trochę zrób. Psuję ci domek.
Mm. Się się późno robi.
<laughs> Ja myślałem, że ty już masz tą drugą ścianę.
Nie.
<laughs> To nara.
Dobra.
Nara, sąsiad.
Dobra.
Fuck, w złym miejscu. Muszę, muszę to naprawić.
Ja też do ciebie.
Maciej Borsuk śpi na mojej... Maciej Borsuk, tak. Bo ty jesteś Dzień Dąbrowski. Brawo, Jolero. Mój Stefan śpi na moim łóżku.
Chodź tu, kurka wodna. Uciekła mi.
No, patrz, jak ładnie to u mnie to wygląda. Mam tu jakieś pochodnie, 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 pochodnie. Nie muszę zrobić, tak? Chcesz pochodnie?
Jo.
To ci zaraz przyjdę położyć.
Dobra.
Czekaj. Dobra. No ja tu szukam, nie mogę znaleźć pochodni. No tu mam sześć. Dobra. No to tak tu ładnie położę wszędzie. Ale nie na ziemi, bo to brzydko wygląda. No jak gitara. Tu się pali. Okej. Już płynę do ciebie. Masz tam ciemno w domu?
No.
Właśnie widzę, już wchodzę.
Dzięki.
pięć złotych.
Takie będę miał, to trudno.
Dobra, chodź się położyć spać.
Czekaj. Ja już śpię.
Ja już śpię. Czekaj, bo mi tu Maciej Borsuk. No Maciej! Maciej Borsuk. Boże, jaki ja tępy. Przecież to jest mój Stefan. Mi śpi dupą mi.
O, widzicie, ja taki sobie domek zrobiłem, żeby
No jest lepszy.
mało osób.
Dobra, muszę się trochę pod... Jak to wygląda, weź. Nie chcę powiedzieć co. O fuck, tam creeper idzie.
Lepiej nie do nas.
Ja bym się śmiał, jakby tak przyszedł, tak koło twojego domu wybuchnął. Tylko ja bym miał wtedy bekę z ciebie. Jak mieliśmy się od nowa domek budować. A idzie, idzie, idzie koło twojego domu jest.
Cieszę go. Tego gówniarza.
Gówniarz to jestem?
Wiem. Bo dokopię do dupy.
Do bo to ma, bo to mój Stefan, bo to Stefan jest. Powiększam se oksy. Powiększam. Teraz to ładnie będzie wyglądało. Mówi, że mam most zrobić, tak?
No, żeby lepiej, że się przechodziło się.
A nie umiesz skakać?
Mówię, ale nie chce mi się.
Czekaj, bo tu pod dirta idę. Orzeł... Yy... <clears throat> Już myślałam, że to jakiś orzeł leci. A ty żart, że przecież żadnych ptaków nie ma. Jak głupi jestem, nie?
Chodź tu.
Kogo bijesz, Mati?
Świnie, żeby jedzonko mieć. Dobra, dobra.
Chcesz mi zabić pająka? I masz coś do żarcia?
Nie właśnie jeszcze. Właśnie mi uciekło. Chodź tu, do tatusia.
Mnie parkura poczekaj. Kurde, zaraz umrę z głodu. Albo mam pomysł.
Dobra, muszę...
Fuck.
Kamień.
Już speeda nie mam. Maciej Borsuk. Co ja mam z tym Maciejem Borsukiem? Boże święty.
Nie, ja nie wiem.
Raz, raz.
Okej. Wszystko mu, wszystko mu do skrzynki.
No, ale muszę iść do domu. Zaraz pójdę do jakiejś kopalni. O. Znalazłem cię.
Nie?
O. Jedzonko.
Ja idę zginąć.
Chodź, ja ci dam jedzonko jedno.
Mi?
No.
Po co ja to wszystko wyjmowałem? Nie chcę jedzonka, ja mam.
A, spoko.
Maciej Dorfy, będziesz miał żonę? Nie mam żony, sorry.
Ups, spada.
Patrz. Ej. Ej, patrz. Patrz za mnie, jaki parkour. Patrz, ja jestem Timon i Timon nie mogę.
No.
Ej, patrz jaki troll. Idę się zabić.
Chcę, że ja dachu nie zrobiłem.
Serio?
<laughs> Ale mi się to czarny kapie.
<laughs> Ten dachu nie ma. Ej, to...
Okej. To na narka.
Siema.
W następnym odcinku będzie dobrze. Tylko łapkę w górę to montuję. Nareczka.
Wbijajcie też do mnie.
Link w opisie będzie. Na, nara.
Cześć.